Cześć, siemano ludzie, z tej strony Tanas i witam was w kolejnym odcineczku na moim kanale. Witam was na odcineczku z Koledzy zza Miedzy. A jak koledzy zza miedzy, to jak widzicie, kolejne dostawy na nasze gospodarstwo. Dzisiaj przyjechały do nas pustaki na dalszą budowę. Dzisiaj sobie ich rozładujemy, bo troszeczkę już tutaj się u nas na gospodarstwie pozmieniało. Pozmieniało się właśnie o tutaj, na naszej pięknej budowie. Widzicie, płyt już nie ma. Płyty są elegancko tutaj wyłożone. Bardzo fajnie mi to wyszło, zobaczcie sobie sami. Tutaj ruszta, czy tam płyty, jak zwał, tak zwał. Mamy tutaj wszystko wyłożone. Tutaj jeszcze trzeba dokończyć, ale to się na spokojnie już dokończy. Tutaj widzicie też ładnie jest ułożone. Do samego końca już tutaj też właśnie po tą dojarnię całą mam tutaj tak jakby zrobione to pomieszczonko, które właśnie tutaj będzie z tyłu. No i tutaj dokończyć trzeba to i będziemy się brali za budowę już tutaj do góry właśnie. Później deseczki też sobie odrzucimy już i tutaj ładnie sobie wyrównamy, wysypiemy, żeby to też miało ręce i nogi już tutaj też, żeby był fajny przyjazd, bo akurat na tą kiszonkę nam się tutaj przyda ten przyjaździk, bo dosyć wąsko tutaj jest. A jak będziemy sobie jeździć, no to jednak pasowałoby, żeby tutaj troszeczkę szerzej było. Tam więc jeszcze tutaj kiszonki nam troszeczkę zostało. Włączę sobie tylko chudy. Kiszoneczki nam zostało 13 tysięcy. Tak więc no troszeczkę jest. TMR-a narobiłem, jak widzicie mam full TMR-a w oborach. Tam więc zobaczymy, na pewno będę musiał sobie jeszcze tutaj troszeczkę dorobić, ale to się ogarnie już później. Nie widzicie, w dzisiejszym odcinku mam przyszykowane ściąganie właśnie tych pustaków. No i jakieś rozrzucanie obornika, może talerzowanie, zobaczymy jak nam to wszystko pójdzie. Tam więc damy sobie do 60, nie wiem, czy mam ustawionego w ogóle. No tak jak myślałem, że nie. I oczywiście ściągamy sobie te pustaczki. Fajnie udało mi się też właśnie ogarnąć te pustaczki. Podziękowania oczywiście dla Jankusa, albo dla kogo innego, który mi troszeczkę tutaj pomógł. Bo miałem problem z kolizją właśnie tych pustaków, ale już wszystko jest ogarnięte, tak więc fajnie sobie to ładnie pościągamy, gdzieś poukładamy, żeby to leżało i elegancko. Na pewno to nie jest ostatni transport, jeszcze jeden transport musi tutaj do nas przyjść. Pieniądze mamy zapłacone, dofinansowanie dostaliśmy już tak naprawdę tutaj. Czekaj, nie wiem, czy tak blisko tej betoniarki, żeby nie było problemu. Troszeczkę dalej weźmiemy. Dofinansowanie dostaliśmy już właśnie na oborę, ale no to dofinansowanie już poszło, jak widzicie sami, na wylewkę, na ułożenie płyt, na pustaki. Tam więc tak naprawdę zostało nam to, co mieliśmy. Już około 50 tysięcy mam na tą oborę wydaną. Jakby nie było. Bo troszeczkę rzeczy też pozamawianych jest, no ale jednak ta obora będzie kosztowała te 120 tysięcy, tak więc no jednak troszeczkę tych pieniędzy tutaj nam pójdzie na tą budowę oczywiście. Dobra, musimy troszeczkę niżej, do przodu, do przodu, Mariolka, do przodu, do przodu. O, cyk, dobra. W miarę jakoś ten rozładunek powinien sprawnie pójść.
Żeby też gościu mógł już po kolejny transport jechać, żebyśmy mieli to wszystko już tutaj właśnie elegancko ułożone. No i na kolejny odcinek już jakieś ściany pewnie powstaną, bo coś tutaj chłopaki dalej sobie działali. Gdzie dzisiaj deszcz nadają, tak więc musi sobie to wszystko elegancko się ułożyć, tak czy siak. Żeby chłopacy mogli sobie już tutaj właśnie teren wyrównać, żeby nie było problemów. No i budować do góry już, nie? No, te deski wyrzucić i budować już elegancko do góry, wszyściutko. Zobaczymy, jak będzie to dalej wyglądało. Czy widzę, tutaj muszę sobie jeden pas odpiąć. Miałem to ogólnie sam przyczepą transportować, ale Jankus też dał mi pomysł taki, żebym sobie to ciężarówką przywiózł, żeby to lepiej wyglądało, że jednak ciężarówka mi to przywozi. To więc też fajnie, że taka ciężaróweczka właśnie jest, którą można sobie to właśnie tutaj ogarnąć. I w miarę to jakoś idzie. No te widły są troszeczkę za szerokie. Mógłbym sobie jakieś inne z neta ogarnąć, by było troszeczkę lepiej, ale nie ma też jakiejś takiej tragedii z tym wszystkim, tak więc na spokojnie sobie to rozładujemy. Dużo tam tego nie ma, bo jest chyba 10 palet, jak się nie mylę. Tak więc jeszcze dyszka nam powinna tutaj przyjść, bo jednak troszeczkę tego pójdzie na tą budowę, nie? Wszystko jeszcze... O kurczaki. Co tu się... A dobra, bo ja nie zrobił tak jak się ciąłem. O, nie odpuści mi. O, no to się zaczynają problemy z paletami już. Bo nie chce nam odpuścić. Coś się źle ewidentnie założyło. Chociaż... Dobra, teraz poszło. Musimy sobie elegancko tutaj... O, dobra, stój. Coś źle ewidentnie się załączyło nam tam. Ale to nic, ważne, że się udało ściągnąć. Myślałem, że będzie problem, ale jednak nie. A więc wszystko w porządku. Dobrze tam panowie, dzięki wielkie za wszystkie linki podsyłane właśnie tutaj. Dobra, dawajcie, bierzemy kolejną. Cyk, fuch. Dobra, już niech będzie tak, żebyśmy mieli pobugowanego, żeby to też w miarę nam szybciej poszło. Żeby tu jeszcze jakieś prace sobie porobić, nie tylko skupić się na rozładunku tego, bo jednak robotę w polu też trzeba zrobić, nie? Ale oczywiście jak wam się podoba ta budowa, bo jednak troszeczkę czasu przy tym muszę poświęcić, żeby to wszystko ułożyć, te płyty, żeby ułożyć pojedynczo, każdą musiałem układać sobie w giancie, te palety też, żeby zrobić. Tutaj wszystko też te wylewki, nie wylewki. Tutaj przyszykować tę ciężarówkę, żeby wszystko też fajnie wyglądało. Troszeczkę roboty tutaj jest, ale mam nadzieję, że wam to się podoba, tak więc możecie tą łapeczkę zostawić, będę bardzo wdzięczny. Czekajcie. Nie tutaj. Chciałbym tu chciałbym pas popuścić, bo żeby nie było problemów żadnych z tym. Dobra. Mamy.
Kolejną paletkę. No to więc chłopacy nie mieli co robić, bo tak naprawdę czekali na pustaki, tak więc jutro oni będą wchodzili, albo nawet może dzisiaj później przyjdą i będą już tutaj coś budowali, nie? Może jakieś pierwsze ścianki już powstaną. Deski sobie odpierdzielam i będą już tutaj nacierali ostro. Znowu coś się stanęło. No to nie zaraz dopchamy to. O, dobra. Jest gitara. Ja będę musiał to, wiecie, te deski odrzucić, tutaj te paliki też zabrać, które wymierzały, jaki wykop ma być. No to już nie jest potrzebne tak naprawdę. Teraz ino będzie budowa na pełnej, nie? Już jest budowa na pełnej i jestem naprawdę bardzo zadowolony, jak to wszystko ładnie wychodzi, nie? Jestem w szoku, że tak to się właśnie udaje robić nam tutaj. Dobra, pomału. Coś chyba nie weszło. Coś się nie zahaczyło za dobrze, ale no niestety. Lepszy ryc niż nic. Dobra, zaraz będziemy to kończyli. Najwyżej później sobie jeszcze rozładuję tą resztę. Bo prawie 10 minut odcinka już mam tutaj z tego rozładunku. Też nie chcę długiego jakiegoś odcinka robić, zazwyczaj to te po 25 minutek no sobie zrobimy. Z kiszonki zrobimy sobie może troszkę dłuższe, zobaczymy jak to pójdzie nam ta kiszonka. Zobaczymy może w kolejnym odcinku, ale raczej już chyba w kolejnym odcinku polecimy sobie z kiszoneczką, nie? Ja myślałem, żeby siewy sobie jakieś robić, ale tak naprawdę nie mam żadnego pola uprawionego właśnie pod siew, tak więc no trzeba coś tutaj ogarnąć, żeby to zboże gdzieś posiać, tak więc no trzeba to zrobić. Mi się zdaje, że tam za gospą sobie coś zasiejemy. Czekajcie, jakbym spróbował te dwie palety wziąć, zaraz zobaczymy. Wiem, że trochę tak w realu to by raczej nie pyknęło, ale tutaj w farmingu w takich szerokich widłach jest taka możliwość. <laughs> Będziemy mieli szybciej to ogarnięte, nie? Tak to się męczyć z tym, to daj spokój. Dobra, tu podstawię. Bliżej. To się chciało oddać, dobra. Elegancko udało się. Jeszcze dwie paletki będziemy mieli ściągnięte. Tak więc to ten obornik wrzucimy sobie za gospą. No i tam sobie zaoramy czy coś i polecimy z siewem zboża tam, nie? Żeby na zimę tam było obsiane. Myślę, żeby były paletki zebrane. Hopie, tak złapane jakby pierdolnęły, to ino raz. Łąkę też mam już ogarniętą, belki przywiezione. To jest spoczko. Dobra.
Odczepiamy. Wyjeżdżamy. No i chusteczki rozładowane 60 sobie. A 60 musimy i tak jechać tam do tyłu, żeby podczepić sobie oczywiście widełki do obornika. Tego obornika tutaj załadować. Tutaj sobie odepniemy te do palet widły i podczepimy sobie do obornika. Będziemy sobie tutaj elegancko działali. Cyk, fuch. Ok. Dobra, zobaczymy, jak pójdzie to ładowanie nam. No później jak będziemy mieli turę Maseju, to ta robota będzie sprawniej szła, nie? Nam tutaj z ładowaniem. Zawsze to większe pojemności będzie można sobie tutaj ładować, nie? Ale jak ładne FPS-ki dzisiaj. 90 FPS-ków tutaj eleganckich mamy na gospodarstwie. W Bajunia. Tutaj obornika coś czuję, że jest od groma, nie? I tego jest. O mój Jezus. 9, 9, same dziewiątki, chłopie. Co obornika to jest od groma, tak więc ino trzeba go rozwozić. Ostatnio gnojowicę rozwoziliśmy, to dzisiaj sobie troszeczkę obornika rozrzucimy. Jeszcze kubotką to już w ogóle nie jeździliśmy dawno. Ale na rozrzutnikiem też będę myślał, żeby sobie zmienić, nie? Zobaczcie, troszeczkę trzymały już ten rozrzutnik. Jednak troszeczkę coś większego by też się zdało. No raczej tutaj w miarę prawie wszystkie sprzęty powymieniamy. Ale to na razie może dopiero za sezon, może dwa. Zobaczymy. Też zobaczymy, czy dostaniemy tą dzierżawę, którą chcę. Wszystko się okaże, może na wiosnę <clears throat> uda się ją dostać. Na razie jestem na załatwianiu jej właśnie. <clears throat> I czy to wyjdzie, czy nie, się okaże. Tak naprawdę. Po zimie. Jestem ciekaw, bo te zimowe sprzedaże będą, pieniążki jakieś przyjdą nam. O kurwa, już rozerwany rozrzutnik. Panie Stasiu. Nie wiem, to jest szóstka albo ósemka. 6 albo 8, ale zaraz się przekonamy, jak załadujemy do fulla. Zobaczcie, cały czas na tą pryzmie tutaj coś przybywa i tu cały czas jest tyle samo, tak więc no troszeczkę w niej tam jest jeszcze załadowane, nie? Jednak pojemności dosyć sporo ma. <laughs> Ale git, no jednak to jest dawno obornika nie wyrzucałem. I no troszeczkę go się tutaj narobiło. No tylko na jedno pole muszę rozrzucić, nie? No i mogę gnojowicę sobie na łąkę rozlać, żeby tam też mieć już z głowy to, nie? Wiecie, cały czas przybywa. Żeby mieć z głowy też gnojowicę na tamtym polu. A nie wiem, coś dalej jest nie tak z baniem tej gnojowicy, nie? Z tej obory. Dobra, fulla mamy.
Jest full, tak więc w końcu przesiadamy się z 60 do czegoś innego. 7000 litrów mamy tutaj. Tutaj na 30 sobie ustawmy i jedziemy sobie tutaj do tyłu. Będę się tutaj przecisnąć jakoś. O, to już ostatnie przeciskanie. W kolejnym odcinku powinno być tu w porządku. Powinno być żadnych problemików. Okej. Pojedźmy sobie od tej strony. Dobra, włączamy wałeczek i jedziemy. Nie wiem, na jaką szerokość tam rozrzucało, tak szczerze powiedziawszy. Ale widzę, że dosyć mało ubywa, tak więc nie ma tragedii. Dobra, ale coś takiego możemy sobie jeździć. O, wieś tego typu można tutaj sobie śmigać elegancko, bez problemu. Fajnie, Kubotka jeszcze rozrzucać obornika nie rozrzucała. My też niedługo 50 motogodzinę na nie wybijamy, tak więc no, Kubota tutaj u nas tego załatwia. Odkąd ją kupiliśmy, troszeczkę roboty ma. Tak naprawdę cały czas jej używam, bo podoba mi się jednak, nie? Jednak jestem zadowolony z tego zakupu, bo fajnie. No fajnie ona wygląda naprawdę z prasą. Też petarda wyglądała. Kto nie widział ostatniego odcinka, to serdecznie zapraszam, bo tam prasowaliśmy sobie u sąsiadów siano, tak więc no naprawdę robiła wrażenie Kubotka, robiła wrażenie. Tam na górze jeszcze, panie. Oporowe prasowanie tam było. Okej. Co mam przywiezioną, czy nie? Czekaj, bo ja nie wiem, czy tą słomę mam zwiezioną w końcu. Kurwa. I to jest właśnie zagwozdka, czy ja tą słomę zwiozłem, czy nie. Szczerze? Nie wiem sam. Niby do przyczepy burty już założyłem, ale coś mi się zdaje, że ta słoma jeszcze tam se czeka na tym polu, nie? Że ta słoma jeszcze tam se czeka. Ale już chyba nie będziemy 60 jeździli dzisiaj. Już za dużo 60 było w tym odcinku. Rozrzucajmy obornika trochę. Bo tu pole też dosyć spore, nie? Jakbyśmy tutaj zboże jakieś zasiali. Może jakiś jęczmień. Oddałoby na pewno. Tu jęczmień tam niżej nie wiem, co tak szczerze. Trzeba też na soję coś ogarnąć. Trzeba coś ogarnąć na kukurydzę. No tak więc no, zobaczymy. Może na tej dzierżawie uda nam się. Jak ją dostaniemy, tam by się udało może kukurydzę trzasnąć. Też nie głupi pomysł niby, nie? Więc tak może zrobimy. A na tych polach zasiejemy sobie zboże i tą soję. Tej soi dosyć sporo w tym sezonie mieliśmy. A to też dobrze, bo jakieś pieniążki też fajne sobie wpadną za to. Tą łąkę też bym sobie właśnie przesiał gdzieś indziej, ale tak szczerze nie wiem gdzie. Nie wiem gdzie. Jest ta 51, może tam by się udało dzierżawę też machnąć. Nie wiem, no zobaczymy, no najwyżej przesiejemy sobie gdzieś.
Ale gdzie to jeszcze nie, może tutaj za gospę wtedy, tak jak była kiedyś łąka zrobiona, może tutaj na dole sobie tam łączkę zrobimy. Blisko gospy i tak dalej. I chyba tak zrobimy, nie? Że tutaj na tym polu za pastwiskiem sobie zrobimy. Że sobie zrobimy elegancką łąkę, nie? Tutaj po lewej stronie będzie łąka i tyle. Wydaje mi się, że w porządku będzie. Blisko do jazdy, tak więc nie trzeba będzie gdzieś nie wiadomo gdzie sobie mykać, żeby to ogarnąć. Bo tak szczerze gdzieś indziej. Nie wiem. Jest godzina 11, ja już ziwą. <laughs> Na 43 nie wiem, czy tam by był klimat łąki, tak szczerze powiedziawszy. 31 duża, duża łąka na pewno była. Na 14 też tam te górki. Najlepiej chyba tutaj by było, nie? Tutaj z tyłu mógłbym to pole niby też podzielić. Ale to czy będzie miało to sens, żeby to pole dzielić? Nie wiem właśnie też. Czy jest sens takie coś robić. Rozrzucanie obornika na pełnej. O, jakbym w realu jeździł takim rozrzutnikiem, no to jednak troszeczkę więcej by to chyba poszło chyba. Tak mi się coś wydaje. Tego obornika. Ale ważne, że rozrzucany jest, tak więc nic się tutaj nie dzieje z teksturami, więc jest wszystko w porządku. <laughs> No i gra gitara. Dojdziemy sobie. Jeden rozrzutniczek zrobimy. Fajnie, naprawdę jestem zadowolony z tej budowy. Mam nadzieję, że też się wam podoba, że też fajne łapki tutaj zostawicie. Oglądacie ten odcinek w czwarteczek, tak więc miłego czwartku. Nie wiem, czy w środę był live, czy będzie dopiero na weekendzie. Czy będzie to dopiero na przykład dzisiaj w czwartek, może być w piątek. Zobaczymy. Tak szczerze powiedziawszy, kiedy tego live'ika zrobimy. Nie wiem, czy to dzisiaj się w ogóle odpala z live'em. Ja musiał tu pogadać z chłopakami. Jak nie, to może sobie coś, jakiegoś live'a pierdzielniemy, żeby sobie pograć, pogadać. Tam więc serdecznie zapraszam na te live'y też. Czasami YouTube leci w ciula z powiadomieniami, nie tylko z live, ale też z odcinków. Różnie to tam bywa z tym YouTube'em, nie? Nie ogarniasz, panie, tego. No tutaj trzeba będzie teraz przygotować się. Bo za odcinkiem trzeba będzie troszeczkę posiedzieć, to dokończyć ten obornik. I dokończyć. Znaczy, no i opróżnić pryzmę, nie? Opróżnić pryzmę. I tam z chłopakami te deski pościągać, te ruszta ułożyć dalej. Żeby to też było skończone. I będzie się działo już. Będzie działo się. Dobra. Dobra, bo ostatnie litry ubywają nam rozrzutnika. I będziemy mieli koniec. Ale jeszcze do końca dojadę, zobacz. Kurczoki. No powiem wam, że prawie pół pola rozrzuciłem na tym jednym rozrzutniku, nie? Pozdro 600. Że tak to nam tutaj poszło. To rozrzucanko Boże.
No to rozrzutnik użyty jest. Szkoda, że go nie mogę przerabiać na kiszonkę, nie? Ale no, co poradzić, muszę też przyczepa sobie ogarnąć, żeby tą kiszonkę wozić. A którą przyczepą to będę woził, to jeszcze sam tak naprawdę nie wiem. O Jezus. Zobaczymy, ile w ogóle tej kiszonki będziemy mieli, bo coś czuję, że w tym sezonie chyba tej kiszonki tyle nie będzie. A co w tamtym. I to może być problem, bo trzeba będzie ratować się belkami kiszonki. A to zobaczymy, jak będzie tamta obora prosperowała. Dobra. Rozrzucony rozrzutniczek. Wracamy na nasze piękne gospodarstwo. Cyk, fuch. I nie wiem, czy jeszcze sobie lecieć z rozrzucaniem, czy polecieć sobie potalerzować jeszcze troszeczkę. Ale zdaje mi się, że polecę sobie potalerzować, wiecie? Polecę sobie do Maseja, pojedziemy sobie potalerzować. Idziemy, jak tu pauzę kręci jeszcze, tak więc zanim podjedzie, to już minie. Ale niech se stoi, tam nikomu nie przeszkadza. Weźmy sobie, potalerzujmy. Troszeczkę i tyle. Cyk, fuch. I cyk. Czwóreczka. Pojedziemy, potalerzujmy sobie tak na koniec odcinka. Żeby też nie skupiać się tylko na jednej robocie, tylko żeby na paru robotkach na odcinku się tutaj skupić. Najważniejszą część odcinka zrobiliśmy, czyli rozładunek pustaków. Przywóz, rozładunek, pokazanie, jak właśnie wygląda już ta nasza budowa. Więc bajunia. Idziemy na pole 43, sobie tam podziałamy i coś tam jeszcze sobie zobaczymy, bo może coś by tam się też udało. Będziemy musieli zobaczyć, jak to tam cenowo wygląda. To może po tej zimie, kto wie, może uda nam się właśnie tam coś przychachmęcić. Przychachmęcić, może tam coś się uda. Tam może dzierżawę, może tam, czy nowy rejon, czy tam ciulwi, zobaczymy. Pojedźmy, zobaczmy, jak to tam wygląda. Nie wiem, jak to tam jest z drogą, czy tam jest jakiś rów, czy nie. Ale chyba tam nic nie było, kurwa. Dobre powietrze dzisiaj mamy. <laughs> Naziewanie idealne. Prawie to same godzina w farmingu, co i w realu. Okej. Idźmy sobie jak zawsze od tej strony. My tam mamy ten rów chyba, nie? Jo, tu jest rów. To Lipson troszkę. Troszeczkę Lipson.
Troszeczkę Lipson. No na koniec odcinka polecam, pokażę, które pole bym tam chciał dzierżawę sobie ogarnąć, które załatwię dzierżawę, o tak. No tutaj troszeczkę ciężko, nie? Jednak rów jest, to trzeba by tutaj ingerować troszeczkę w tutaj. A tu chyba raczej nie ma co się bawić tutaj. Takie rzeczy jak na razie. Więc zobaczymy. Zobaczymy na razie. Skupmy się na jednej rzeczy. No tutaj już nie ma rowu, tam tylko to tamtąd coś idzie. Dziwna sprawa. W sumie takie pole też by mogło być. Tam tylko zrobiłem tutaj normalnie. Przeorane. Czekaj, bo tutaj coś jest. Aha, bo ten rów tutaj jakby schodzi i on tu idzie. Aha, takie coś on tu wygląda, ale jak to wygląda? Typowo do kupienia. No całe normalnie. Taki bajer to jest. Dziwny trochę, ale no. Zawsze jeszcze mamy tutaj poprawę pola. Na pól jest sporo, nie? Nie na każde dostaniemy dzierżawę, no tak. <laughs> Ona było na największe jakieś wziąć, że bizon się zapalił aż. Idź. Dawaj malina, fermowe paliwo. Opuszczamy i rura. Nie wiem, chyba dźwięki powinny być, chociaż mogą być trochę za cicho, ale nie wiem. Na każdej serii te maszyny inaczej chodzą, nie? To jest hit. To jest hit, że na tej każdej serii te maszyny inaczej chodzą, nie? Musiał grać tutaj na 100, a tutaj na maszynach na 70 i tyle. Troszeczkę roboty naszej gospie ma trochę. Tutaj gnojowica miałem rozwalowany, bo na poprzednim odcinku, jak pamiętacie sobie, tutaj właśnie rozwaliliśmy tą beczką, którą mieliśmy do sprawdzania, czy ją będziemy kupować, czy nie. Szczerze, nie wiem. Zobaczymy. Na razie mamy te błędy z tym nalewaniem, tam no na razie ta beczka mi nie jest potrzebna. Ale po kolejnych żniwach może coś się ogarnie, nie? Powiedziałem Przemkowi, że na razie nie. Bo mam inne wydatki, no ale taka beczka to będzie pasowała raczej, nie? Tak sobie chciałem po prostu sprawdzić, czy ona będzie tutaj wyglądała na gospie, czy będzie sobie, czy będą traktory sobie dawało radę pod te góry i tak dalej. I jest naprawdę w porządku, nie? Fajne metry rozlewania, zbiorniczek też spoko. To więc coś tutaj trzeba będzie pomyśleć na tym tematem. Na pewno sprzedaż 60, wymiana rozrzutnika, wymiana beczki do gnojowicy. Takie plany mam. Wymiana kombajnu też by się przydała, nie powiem, że nie. Na coś innego. Ale również wymiana, nie wiem, talerzówki na grubera na przykład. Ciul wie, zobaczymy. Zobaczymy, wszystko przyjdzie z czasem. Tak naprawdę 25 minutka odcinka zaraz wybije, ale sobie jeszcze chwilkę tutaj potalerzujemy.
Żeby też tutaj robotkę mieć w miarę zrobioną, żeby poza odcinkiem też dużo tutaj właśnie nie siedzieć. No to więc sobie to ogarniemy, ale no, zobaczcie, fajnie to wygląda. Że takie chwaściory się wdały tutaj, no ale rzepak już jednak siericko trochę stoi, tak więc wszystko zdążyło sobie tutaj wykiełkować, co bizon zgubił. I rura. Fajnie. Jednak robotka ze stawikiem idzie. To chyba 3 metry ma, jak się nie mylę, talerzówka. Więc jednak roboty nam ubywa i fajnie. Dosyć szybko, sprawnie nam to pójdzie. Będziemy mieli jedno pole z głowy, jeszcze tam jedno pole rzepaku mam do ogarnięcia, ale to też się tam zrobi. No i oczywiście jeszcze to za gospą trzeba będzie tam dowieść tego obornika i tam też coś zrobić. Zaorać coś, żeby tam jest też gotowe pole już pod siewy zboża, bo te zboże fajnie było przed zimą sobie jeszcze zasiać. Tak więc no czym prędzej trzeba tam też działać, żeby to pole było przygotowane. A masy to jednak masy. 1,26 motogodzin w naszym gospodarstwie robi i to jest chyba ogólnie, tak teraz myślę, że to jest chyba 50. odcinek właśnie z tej serii. Naprawdę lecimy tutaj ostro, nie? Ja w szoku, że tyle odcinków z tej serii udało nam się nagrać. Szok i niedowierzanie, bym powiedział. 50. raz już tutaj ten odcinek z tej serii nagrywam. Niedługo oczywiście też na moim kanale pojawi się 1000 filmów. Na pewno w tym roku sobie to wbijemy. W jakim czasie to jeszcze nie wiem. No ale w tym roku raczej powinno nam się to udać. To więc ciekawe. Tam 920 chyba już jest filmów na kanale, tak więc no już tutaj zaplecze tych filmów jest spore. Jakby nie było, troszeczkę już tutaj poświęconych godzin jest, ale jestem naprawdę zadowolony. I dziękuję wam, że oglądacie oczywiście, nie? Bo to tak naprawdę dzięki wam. Dobra. To będziemy kończyli na dzisiaj odcineczek. Widzimy się w kolejnym. Raczej to już będzie akcja kiszonka. Jakieś dalsze tam prace budowlane się na pewno też pojawią. Tak więc co, jak się podobało, oczywiście zostawiacie łapeczkę do góry, suba na kanale. Czekajcie na kolejne odcinki. Nie tylko z tej serii, ale również z innych serii, bo na pewno na weekend u mnie na kanale pojawi się PGR. Tak więc serdecznie oczywiście zapraszam. Do następnego odcinka. Trzymajcie się. Cześć.